Witajcie, witajcie. Dzisiaj mamy kolejną propozycję dla Was. Tym razem nie jest to apartament, a jest to domek wolno stojący z małą działką, zagospodarowany. Za chwilę Wam to wszystko pokażę. Natomiast kilka słów o lokalizacji. Znajduje się ten dom, ta nieruchomość po drugiej stronie góry Sarandy, czyli macie piękny widok i te ptaszki tutaj, <laughs> nie wiem, czy je słychać, ale przepięknie śpiewają. O, <laughs> super. Więc taki jest widok na pasmo górskie z ulicy. Za chwilę wejdziemy do środka i to pokażemy. Natomiast lokalizacyjnie, zobaczcie, tu są te nadajniki, więc z zasięgiem tu nie będzie problemu. To są dokładnie te same nadajniki, które widać na samej górze od strony zatoki. Ok, zatem zaczynamy. Tak wygląda ten dom z zewnątrz. Brama jest świeżo po remoncie, z tego co widzę. Bardzo ładna, zadbana. Jest podjazd, więc można tutaj spokojnie jeden samochód zaparkować. Po drugiej stronie mamy już pełne zakrzewienie. Słuchajcie, te ptaszki macie po prostu chyba gratis tutaj. <laughs> W pakiecie są. <laughs> Naprawdę przecudownie. Cisza, spokój. To jest droga dojazdowa wyłącznie do tych nieruchomości, więc naprawdę moim zdaniem lokalizacja jest bezbłędna. Zobaczcie, wejście wyłożone jest kamieniem. To jest naprawdę bardzo solidnie zrobione. Naprawdę mi się to podoba. Elewacja budynku, jak widzicie, jest świeża. Jest naprawdę to w bardzo dobrej jakości wykonane. Tutaj właściciel powiedział, że pod spodem jest zorganizowany tak zwany depozyt wody, czyli tutaj znajduje się zbiornik wodny. Oczywiście można go zagospodarować na górze na jakiś ogród, na jakieś miejsce, stół z baldachimem w lecie, zadaszenie, żeby było. Tak wygląda ogródek. On naprawdę jest solidnie wykonany. Tam później pójdziemy na tył i zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Z lewej strony również znajduje się część ogrodowa, która jest zagospodarowana. Zieleń, jak widzicie, jest. <laughs> Musicie to zobaczyć. Powiem Wam tylko tyle, że dzisiaj jest 20 chyba 5 listopada. Widzicie te pączki? Ekstra.
Tu zobaczcie, jest drzewo z cytrynami, więc jak tylko zostaniecie szczęśliwymi posiadaczami tej nieruchomości, macie swoje prywatne cytryny w ogrodzie. Okej, tak to wygląda. Wchodzimy do środka. Po czterech schodkach mamy taki zadaszony ala, to się kiedyś nazywało ganeczek. <laughs> Ja jestem z tych roczników, co używają nomenklatury, że to jest ganeczek, który można oczywiście sobie zagospodarować. Ja Wam pokażę jeszcze tylko ten przepiękny widok i ta cisza. O, sąsiad jakiś idzie, czyli mały ciciek. Ten widok jest po prostu obłędny. Dom jest w ten sposób skonstruowany, że po lewej stronie jest salon. Oczywiście tak zwany Albanian style żyrandol, który można oczywiście sobie tu zmienić. No, meble są jakie są. Natomiast tutaj mamy tak zwany living room z kuchnią, która nie jest za dużych rozmiarów, ale mi się wydaje, że jest naprawdę świetna. Tutaj jeszcze można sobie ją zagospodarować. Myślę, że te meble tutaj są raczej do wymiany, no ale na chwilę obecną są. W kuchni znajduje się okno, więc jest dosyć widno. I idziemy dalej. Następnie mamy po prawej stronie dwie sypialnie. Pierwsza z nich dość sporych rozmiarów. Ja myślę, że tu spokojnie jest około 15 lub nawet 16 metrów kwadratowych. Jest zabudowa w formie szafy. Natomiast oczywiście jest to wszystko do indywidualnego przerobienia według własnego projektu. Tu mamy drugą sypialnię i ona jest chyba tak bliźniaczo podobna, jeżeli chodzi o jej rozmiar. Natomiast na wprost jest łazienka, również z oknem, jest bardzo widna. Jest miejsce na kabinę prysznicową, więc absolutnie myślę, że spokojnie. Jest oczywiście boiler na ciepłą wodę.
Tak to wygląda. Ok. W kwestii podsumowania ten dom ma 125 metrów kwadratowych. Jak widzieliście, dwie sypialnie, łazienkę, living room i kuchnię. Natomiast cała powierzchnia tego domu z działką to jest 700 metrów kwadratowych, a dokładnie 750 metrów kwadratowych, przepraszam za przejęzyczenie, 750 metrów kwadratowych powierzchni działki, sam dom 125 metrów kwadratowych, dwie sypialnie, łazienka i część wypoczynkowa. Pokażę Wam jeszcze ten dom od strony tylnej. Tak on wygląda. Naprawdę jest solidnie wykonany. Jak domniemywam, nie mogę tego zrobić, bo nie mam wysięgnika, ale myślę, że na górze, na dachu jest jeszcze ewentualnie miejsce do zagospodarowania lub nawet być może do wykonania nadbudowy lub do postawienia paneli na przykład fotowoltaicznych, żeby się odizolować od potrzeb energetycznych, jeżeli chodzi o Albanię. Przypominam, że mamy tutaj 300 dni w roku w pełni słonecznych. I słuchajcie, wisienka na torcie. Ten mur to jest granica działki, czyli to boisko, które tutaj widzicie, jest również przynależne do tej działki. Oczywiście ono jest wyposażone w oświetlenie, więc gdyby ktoś chciał <laughs> mieć swoje prywatne boisko, to je ma, wystarczy je tylko troszeczkę odrestaurować. Natomiast oczywiście można to wszystko zdemontować i wykorzystać to miejsce na dowolną część ogrodu. Można tutaj albo to zrobić jakąś letnią zabudowę ogrodową, ewentualnie postarać się o jakieś pozwolenia i dobudować sobie tutaj coś kolejnego. Więc myślę, że miejsce bardzo atrakcyjne. Dom jest naprawdę w bardzo dobrym stanie, co trzeba zauważyć. No i lokalizacja tego domu jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. Widoki, które się tam znajdują za tymi choineczkami, są po prostu gratis. Tak jak zawsze powtarzam, widoki w naszych ofertach apartamentów czy nieruchomości są zawsze gratis.